Witam Państwa, dzień dobry, zapraszam na kolejny odcinek pod tytułem Kłamstwa, kłamstwa i jeszcze raz kłamstwa. Materiał Wojciecha Dydymusa Dydymskiego z Ligi Świata. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek i zaczynamy. I opowiem Wam o przyszłości, która czerpie z ukrytej przeszłości. Ostatnie drzwi człowieczeństwa zostaną otwarte w dniu cudzysłów wyboru Hillary Clinton na prezydenta USA Czarnej Unii. Na razie się to do tego nie doszło i raczej nie dojdzie. Kolejna kandydatka to jest Kamala Harris. To oczywiście może, jeżeli dojdzie, no to będzie wtedy trzecia światowa. To mówię ponad wszelką wątpliwość, mówiąc bardzo jasno. A więc jadąc dalej, wielu Amerykanów ma i irytujące, kłamliwe przekonanie, że silna armia jest najskuteczniejszym sposobem, a nawet gwarantem utrzymania statusu najbogatszego i najsilniejszego mocarstwa na świecie. Oni już to stracili, trzeba powiedzieć jasno. Takie bzdety lubią podkreślać onanizujący się przy nazistowskich marszach swoich ojców i dziadków, cudzysłów eksperci od siedmiu boleści, czyli geopolityki. Ameryka, a za nią cały świat zmierza do kłamstwa zwanego transhumanizmem i do galopującej globalizacji, co spowoduje wyeliminowanie żołnierza na rzecz robotów, cyborgów i autonomicznych maszyn bojowych opartych o sztuczną inteligencję, to trzeba tak powiedzieć. Żywi żołnierze stoją na drodze do zmniejszenia budżetu narodowego. Główną rolę w polityce wielu państw odegrają czarne budżety, już odgrywają, mające na celu eliminację człowieka ze stanowisk decyzyjnych. W obecnych czasach produkcja nowych typów broni obsługiwanych przez człowieka mija się z celem. Trzeba więc stworzyć nowy typ zagrożenia, któremu sprostają tylko maszyny. Cyberterroryzm jest już gotowy. Pierwsze drony uderzają w ludzi w przyszłym roku. Jeżeli chodzi o pewną wojenkę na wschodzie, to mogę powiedzieć jedno, że to już od dawna się dzieje, co najmniej od 22 roku. Utopijna gospodarka USA i jak i całego świata musi być utrzymana na powierzchni do czasu ostatecznego rozwiązania problemu z ludźmi. A więc to trzeba powiedzieć jasno, że oni to teraz realizują, a to już materiał może mieć kilka lat, to mówię jasno.
Hitlerowi wcale nie chodziło o Żydów, tylko o człowieka jako takiego, stojącego na drodze idei transhumanizmu. Dama w szkarłacie, nowo wybrany marionetkowy rezydent, to nie jest prezydent, ogłosi zmianę polityki w stosunku do armii, co wpłynie na przebudowę budżetu państwa. Następujące po sobie kroki pani Clinton zadowolą liberałów i konserwatystów, fikcja tezy i antytezy. To też będą inni realizować. Z tego co wiem, to materiał jest z 2016 roku. I jak to możliwe? Wasz wizjoner już wam mówi, aby cudzysłów uratować naród, cudzysłów gospodarkę, cudzysłów miejsca pracy, wydobyć naród z pozornego kryzysu, należy przestawić wszystkie siły narodu na działania odtajnionego kompleksu naukowo-przemysłowego. Nikt się nie zdziwi, skąd nagle pojawią się w tak dużych miastach ogromne kompleksy i laboratoria produkujące roboty i cyborgi. Wszystko, co do tej pory było trzymane w sekrecie, stanie się koniem trojańskim danym przez cudowny rząd głupiemu narodowi i międzynarodowemu społeczeństwu. I tak oto kolejny ludobójca, dama w szkarłacie, stanie się narodowym bohaterem utrzymujących mit amerykańskiej siły armii i gospodarki. Hillary Clinton, ona już prawdopodobnie nie żyje, to trzeba powiedzieć jasno, została stracona. Teraz już ktoś inny ją chyba zastępuje, dopóki ją nie pożegnają i tak dalej. Technologia transhumanistyczna zacznie radykalnie zmieniać życie zwykłego człowieka. Wielu ekspertów naiwnie oczekuje, że nauka pokona śmierć w ciągu najbliższych 25 lat. Jednak mózg w maszynie to nie organizm duchowy, tylko posłuszny swojemu stwórcy cyborg, mający na celu wykonanie konkretnych zadań i poleceń. Tutaj Clinton dostała plan swojego działania i została namaszczona na prezydenta Czarnej Unii. To wasze cudzysłów wolne wybory i cudzysłów decyzje, czyli demoniczne. Teraz wiesz, czemu służy eksperymentalny program sterowania ludzkim umysłem. Będziesz częściowo już jesteś autonomiczną maszyną, której mózg będzie zależny od decyzji podejmowanych za pomocą fałszywych fal mózgowych.
Znak Lucyfera. Nowe społeczeństwo, opętane cudzysłów darem transhumanizmu, wytworzy nowy rynek zbytu i zarobku. Ludzie zamiast smartfonów pragną mieć nowe bioniczne części dające im możliwość dążenia do cudzysłów doskonałości. I kolejna wartość oraz cecha człowieczeństwa zostanie zmieniona i przedefiniowana. Oto wasza cudzysłów żywa śmierć. Gospodarka zostanie napędzona na kolejne 100-200 lat, na ostatnie 200 lat świadomego życia zmanipulowanego człowieczeństwa. Obecnie armia amerykańska dysponuje milionami głodnych krwi idiotów, podbijających w imię pokoju korzystne z punktu strategicznego i zarobkowego teoretycznie wolne państwa. Państwa te stanowią amerykańskie kolonie sterowane przy pomocy demokratycznych rządów, czyli wybór między jednym demonem a drugim. Tak to wygląda. Masońskich marionetek. Masońskie symbole. Sytuacja jednak się zmienia. Aby stworzyć plan wojny i podboju, wystarczy wykreować nieistniejącego i niewidzialnego wroga, składającego się z małych międzynarodowych oddziałów specjalnych, nazwanych dla niepoznaki terrorystami. Nie trzeba już ogromnych baz wojskowych, tysięcy wspomagających je firm, tylko kilku superżołnierzy, kilku aktorów i wiele warty miliardy dolców, sprzęt zmieniający spostrzeganie danej sytuacji. Nowa rzeczywistość zmieni armię, już trwa oczyszczanie armii ze starego sprzętu i buntowniczych generałów. Do 2025 roku zostanie zlikwidowanych większość baz wojskowych. Zobaczymy, jak to będzie. Nadchodzi czas autonomicznych dronów, czołgów, czas cyberwojny i sztucznej inteligencji. Wojsko nie będzie potrzebowało piechoty, lecz programistów, techników i inżynierów. Rzeczywistość przestanie być manipulacją, a stanie się rządami zer i jedynek. Czyli ile zarobią kasy, na tym Na tej zasadzie to działa. Mason Dwight Eisenhower ostrzegł, że za 50 lat nie będzie już żołnierzy, ponieważ zmechanizowana bestia wyruszy w swój ostatni marsz przeciwko ludziom. Deklaracja niepodległości dająca władzę masonom nad ludźmi wykreowała drogę negatywnej ewolucji. Akcjonariusze i beneficjenci przemysłu obronnego zacierają ręce, patrząc na potencjał zmieniającego się rynku. Tylko głupcy pochłonięci telewizją, internetem, negatywnym postępem nie zauważą własnej zguby. Na przykład wyborcy w Polsce, to trzeba powiedzieć jasno. I nie tylko oni zresztą. To nie wy jesteście prawdziwym społeczeństwem, ale zakwalifikowani do świata rzeczywistego przydatni ludzie, władzy ludzie, prawnicy, politycy, kapłani, lekarze, naukowcy, prezesi, projektanci, technolodzy, naukowcy czy programiści. W niedługim czasie pojawią się nowoczesne leki leczące praktycznie wszystkie dolegliwości. Jest to łatwe, skoro w dzisiejszym czasie 98% chorób jest wykreowanych w sposób sztuczny. Rak, cukrzyca, wirusy. Pojawi się też ruch anti-aging dostępny dla wszystkich odpowiednio zamożnych obywateli świata. Ponad połowa, 67%, nas cierpi na problemy zdrowotne. 48% osób powyżej 65 roku życia cierpi z powodu niepełnosprawności, a 2/3 z nich ma problem z mobilnością. Kolejny masoński symbol. A i na tych wszystkich zniszczonych przez państwo staruszków będzie już czekała bionka, implanty chipowe i technologia odmładzania genów. Ta pozorna zmiana, przekształcenie gospodarki z militaryzmu na postęp naukowy i medyczny zaklei ludziom usta czy oczy i myśli. Wszystkie firmy zbrojeniowe od lat inwestują w transhumanizm. Przedłużenie życia radiosterowalnych ludzi da korporacjom mega zarobki. Będziecie tworzyli mega utopię rozpędzającego się w cudzysłów postępu kontroli. Będziecie kupowali wszystko to, co będzie wam chciała sprzedać dana korporacja i dalej opowiadać bajki o nauce, postępie niemożliwych do zrealizowania zabezpieczeń.
I to lepsze od cudów. No tak, bo nikt z was nie dostrzega cudu życia przyrody i ewolucji duchowej. Transhumanizm, wieczne podatki, wieczny handel, wieczne państwa, rządy, kasty i wieczna władza nad pozornie uprzywilejowaną kastą cybernetycznych durni. 500 milionów. 500 milionów tak zwanych cudzysłów osób żyjących w miejskich ośrodkach przemysłowych, 7 miliardów ludzi dogorywających na terenach skażonych radioaktywnie. To jest wizja najbliższych 100 lat. Bogowie żyjący pod ziemią, na niebie i w oceanach, elita żyjąca w miejskich ośrodkach przemysłowych i ludzie żyjący w jaskiniach i tunelach. Czy wy już tego nie przerabialiście? Wieża Babel. Skąd to wiem? Na prośbę grupy Bilderberga Obama chce wprowadzić nowy sposób myślenia, przepychając do Senatu cudzysłów prawo transhumaniczne, prawdziwa twarz cudzysłów Boga. Artykuł 1. Naród będzie miał zapewniony powszechne prawo dostępu do nauki i technologii pozwalającej żyć obywatelowi w nieskończoność, jeśli dany człowiek tego zechce. Ten pan też myślał w środku o tym samym. Rząd chce wytworzenia kastowej trójcy. Władza, posłuszny cyberobywatel, niepotrzebny już człowiek. Zrobiono wszystko, aby życie was rozczarowało. Z tego też względu Bóg, a także wyeksploatowana już religia przestaną istnieć. Dostaniecie nowych cudzysłów bogów, herosów i prawo do cudzysłów wiecznego życia kosztem własnego człowieczeństwa. Jak doprowadzić do upadku 7 miliardów ludzi? Otóż podatki osób korzystających z cudzysłów darów transhumanizmu będą znacznie mniejsze przez brak potrzeby korzystania ze służby zdrowia. Biedna część społeczeństwa, ludzie będą żyli w Sodomie i Gomorze, w upadających społeczeństwach, w których woda, żywność i energia będą formą zarobku. Większość tych społeczeństw zostanie zniszczona przez dostarczenie im chorób w jedzeniu i wodzie. Popatrz na historię, wszystko to już było. Teraz wróćmy do kompleksu naukowo-przemysłowego. W przyszłym roku wiwatujący ludzie nie będą do końca rozumieli, o czym mówi Hillary Clinton.
Kompleks naukowo-przemysłowy to tak naprawdę przeobrażenie kraju w państwo policyjno-wojskowe. Przemysł będzie podlegał armii, nauka będzie podlegała armii, a wszystkie tajne i jawne budżety zostaną zmienione na oficjalne mody finansowania nauki, czyli wojska. Nowa konstytucja USA i prawo transhumanistyczne przez szereg atrakcyjnych sformułowań będzie ocierało się o zdrowie danej osoby. Co z tego? Przecież to dla idiotów super sprawa. Długowieczność, odporność, wieczna młodość. Zastanów się, na co, cudzysłów, choruje twój telefon, telewizor i na co będziesz chorował i ty, będąc maszyną. No, te nowe ustawy, ten nowy legalny twór zostanie upoważniony przez sąd i ludzi do stworzenia społeczeństwa kastowego, w którym w wielu przypadkach lekiem będzie technologia przeobrażająca twoje ciało w bezduszną maszynę. Wojna w Iraku kosztowała 6 bilionów dolców. Suma ta zlikwidowałaby głód i bezdomność, jednak jutro podobne kwoty będą służyć nowej wojnie przeobrażenia ludzi w długowieczne maszyny, doprowadzające do tak drastycznych podziałów społecznych, że każdego roku będą umierały dziesiątki milionów istnień ludzkich. Amerykański sen o apokalipsie. Prawie 7 tysięcy Amerykanów umrze w ciągu najbliższych 24 godzin przez rak tego, choroby serca, cukrzycę i starość. Zmiana człowieka w maszynę to sposób ucieczki człowieka od trucizn zabijających nas każdego dnia. To postęp mający przeobrazić człowieka w posłuszną rządowi maszynę. Nauka mówi nam, że człowiek 10 tysięcy lat temu dożywał co najmniej 40 lat. Jednak świadczy to tylko o tym, że jego stan zdrowia wskazywał na 40 lat, podczas gdy człowiek ten mógł żyć 200 albo 300 lat. Pomyślałeś o tym? Spójrzcie na stare księgi i długość życia na przykład sumeryjskich królów.
Więc skrócenie czasu życia przez chorobę, choroby i chemię to świadomy proces dążenia do transhumanizmu. Transhumanizm wkrada się do waszego słownika i tutaj rodzi się pytanie, kiedy transhumanizm zawita do waszych domów? Transhumanizm zaczął zmieniać ludzki genotyp już na przełomie XIX i XX wieku. Te wszystkie tego, eugenika, nowe odmiany roślin, zwierząt, a także chemiczne dodatki do wody i żywności. Jednak największy krok zmuszający was do przyjęcia transhumanizmu zrobiły dwie wojny światowe, będące eksperymentami napędzanymi pieniędzmi anglosaskich szaleńców myślących o wiecznej władzy i wiecznym życiu. I teraz ta trzecia też, w razie czego trzeba powiedzieć. W przyszłym roku, a to już było chyba myślę o 2017, wraz z przyjęciem prawa transhumanistycznego i nowego naukowego planu rozwoju zetkniecie się z fałszywymi cudami bioinżynierii, technologii i zapomnijcie o sobie, Bogu i prawdzie. Nie będziecie wydawać pieniędzy na wojsko, na zdrowie, lecz na wojskową technologię podboju. Jest to ironiczne przekształcenie sportu walki poprzez przekształcenie nas. Zafundowanie wam przez rządy choroby i ułomności będą usuwane jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. Będziecie czcili nowych bogów i nowych bohaterów, zmieniających ludzi w zmechanizowane potwory. Wojsko nigdy nie miało chronić ludzi, lecz władzę przed światem ludźmi. Wojsko to międzynarodowi terroryści, których teraz i zawsze uważaliście za chroniących was bohaterów. Niewidzialny wróg został pokonany przez niszczące was wojsko. Chwała nic nie rozumiejącym cudzysłów bohaterom. Wszystko, co zrobił rząd, to zmienił numery kont, nazwy instytucji i dał ludziom konia trojańskiego technologii w celu kontroli przekształcenia człowieka w użyteczną maszynę. Kompleks naukowo-przemysłowy to ostatni krok do ludobójstwa, uśmiercania człowieka i duchowości. Maszyny będą żyły i służyły, a ludzie będą korzystali z trumien i worków na ciała. Oto wizja, oto prawda, oto głupcy wasza przyszłość. I to się realizuje. Odnalezienie prawdy przez pryzmat kłamstw jest obowiązkiem każdego mądrego człowieka chcącego pozostać człowiekiem. Liga Świata, Wojciech Dydymus Dydymski. Dziękuję Państwu za uwagę i do zo!